Halo, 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 halo. Dzień dobry. Witam wszystkich. Dzisiejszy dzień, dzisiejsze popołud- dzisiejszego popołudnia. Jak się czujecie, jak się macie? Dzisiaj temat, co to jest network marketing i dlaczego jest tak popularny. Postaram się y, pokrótce opowiedzieć o tym temacie i objaśnić. Network marketing to strategia dystrybucji towarów poprzez sieć partnerów biznesowych. To profesja, w której budujesz sieć klientów i partnerów. W M L M nie ma klasycznego modelu, w którym towar od producenta przechodzi przez kilkunastu pośredników. Czyli tradycyjny model biznesowy polega: producent, reklama, hurtownia, przedstawiciele handlowi, następnie sklep i dopiero klient. W M L M ten model dystrybucji jest całkowicie inny, jest maksymalnie skrócony, czyli towar od producenta od razu jest dostarczany do klienta, czyli producent, partner biznesowy. I to ten model dystrybucji jest doskonałym sposobem ominięcia wielu kosztów, bo nawet jeśli wiecie, sam koszt reklamy jest bardzo, bardzo wielkim, prospectingu jest bardzo dużym kosztem, jeśli chodzi o telewizję czy jakiekolwiek wszelkie inne formy reklamy. Czyli tutaj w, w tym modelu dystrybucyjnym M L M jest to całkowicie skrócone i te koszty są całkowicie zminimalizowane do tego stopnia, że te pieniążki przechodzą później na partnerów biznesowych. Network Mark-, Network M L M jest to system pracy, który możesz wykonywać online, czyli prowadzony w social mediach. I teraz widzimy, jest to moment niesamowicie dobry, przechodzi wielki boom. Czyli wszelkie działania możesz wykoma-, wykonywać poprzez internet, możesz zamawiać bezpośrednio y, produkt, który otrzymujesz od razu do domu i y, tutaj wszystko wykonujesz tylko online. I druga forma y, pracy y, to jest offline, czyli tradycyjny sposób poprzez kontakt personalny, poprzez kontakt y, osobisty. Więc jest tutaj ta możliwość y, mocno umożli-, u-, y, ułatwiona przez online lub offline. W marketingu sieciowym, w tej profesji, w tej dziedzinie, czyli M L M, ludzie pomagają ludziom odnieść sukces i tutaj jest istotna zasada. Twój sukces to mój sukces. Czyli tutaj obowiązuje pewna zasada wzajemnej pomocy i zasada wzajemnego wsparcia, co jest bardzo istotne i bardzo ważne. Twój sukces, mój sukces.
Jak to funkcjonuje? Wybierasz firmę, testujesz produkt, próbujesz ten produkt sam z rodziną. Jeśli produkt spełnia Twoje oczekiwania, jeśli jesteś zadowolony z produktu, jeśli on Ci pomaga, jeśli on skutkuje, nabywasz swój numer klienta, poprzez co? Po pierwsze, otrzymujesz prowizję zakupową dożywotnią od firmy, w której nabyłeś ten numer klienta. Następnie promujesz produkt dalej swoim znajomym, swoim przyjaciołom, swoim potencjalnym klientom. Oczywiście ważna informacja i ważna adnotacja. Ty nie musisz proponować, nie musisz reklamować, nie musisz przekazywać dalej. Nabywając swój numer, ty możesz równie dobrze być tylko i wyłącznie klientem samym dla siebie i dla swojej rodziny. Jeśli jesteś zadowolony, po prostu korzystaj sam dla siebie. Nie musisz robić, że musisz dalej. Nic nie musisz. My nic nie musimy. Jesteśmy wolnymi ludźmi. Natomiast jeśli zdecydujesz się polecać produkt, jeśli chcesz to robić dalej, masz możliwość osiągnięcia nieograniczonych dochodów pasywnych. Ty jako przedsiębiorca M L M budujesz swój zespół, budujesz swój biznes. Twoim zadaniem jest podzielenie się informacją o produkcji, o produkcie, który, z którego jesteś zadowolony, o korzyściach z niego płynących, o swojej satysfakcji, jak również podzielenie się możliwościami rozwoju, możliwościami finansowymi, czyli podzielenie się produktem, jakim jest plan marketingowy. I tutaj powiem taką ważną informację również, ważno to, warto to zaznaczyć, że nie masz na głowie takich rzeczy jak logistyka czy też produkcja. Tymi tematami ty się nie zajmujesz. Tym zajmuje się firma, z którą się łączysz, z którą, u której nabywasz numer. Jak już mówiłam, masz możliwości osiągnięcia nieograniczonych dochodów pasywnych, gdyż ty i twój zespół, czyli osoby, którym poleciłeś, którym zarekomendowałeś produkt, którym zarekomendowałeś produkt w postaci planu marketingowego, rozwijają się również. I teraz tak krótko wyobraź sobie. Wyobraź sobie, że polecasz pięciu osobom, te pięć osób poleca kolejnym pięć osobom i te kolejne pięć, oso- pięć osób poleca następnym pięciu osobom. I w pewnym momencie liczba Twoich klientów i, i klientów Twoich klientów się zwiększa. Grono twoich, twoi, Twój zespół, grono Twoich klientów wzrasta i, i powiększa się, tak jak już, tak jak już mówiłam. W rezultacie firma wypłaca prowizję Tobie i wszystkim osobom w Twoim zespole. Czyli masz możliwość budowania wielopoziomowej struktury, ale i zarabiania na każdym poziomie. Ty i osoby w Twoim zespole.
Ty i osoby w Twoim zespole. Prowizja zależna jest od planu marketingowego danej firmy oraz od Twojego zaangażowania. Otrzymujesz również dodatkowe bonusy, dodatkowe premie, awanse, możesz zakwalifikować się na wszelkiego rodzaju, do, do wszelkiego rodzaju programów, program na przykład samochodowy, podróże. I tutaj zaznaczam, że to również jest, halo Kasia, również oznaczam, że to jest tak samo zależne od firmy, z którą się łączysz, z któ-, w której podpis-, nabywasz swój numer klienta, że tak powiem. Dlatego też branża ta ma nazwę marketingu wielopoziomowego. I tutaj uwaga, mocno podkreślam, uwaga, marketing, halo, halo Agnieszko, marketing wielopoziomowy jest często mylony z piramidą finansową. I to jest całkowicie inny model. To też nie mylmy tych dwóch pojęć. To jest temat, którym się zajmę innym razem. Teraz nie będę się na tym koncentrowała. Powiem tylko krótko, że piramidy są nielegalne. M L M jest legalny. Ważna informacja. I teraz dla kogo marketing sieciowy? Dla kie-, dla kogo ten marketing będzie dobry? Dla kogo będzie odpowiedni? Przede wszystkim, jeśli lubisz kontakt z ludźmi, jeśli lubisz nawiązywać nowe znajomości, lub jeśli lubisz y, y, być wśród ludzi, to będzie dla Ciebie. Jeśli jesteś studentem, y, teraz wiem jaka jest sytuacja, pozostajemy w domach, y, więc tutaj ten system online, ale jeśli jesteś studentem i studiujesz y, w systemie dziennym, więc będzie świetna forma, y, żeby sobie dorobić. Y, jeśli pracujesz również zaocznie, tak samo możesz zwiększyć wtedy swój czas swojej pracy. Jeśli pracujesz na etacie i chcesz dorobić niekoniecznie dużo, po prostu potrzebujesz dodatkowego źródła dochodu, a nie masz czasu, żeby, nie wiem, żeby po prostu poświęcać czas na dodatkową pracę, która Cię będzie całkowicie pochłaniała, będzie to świetnym rozwiązaniem dla Ciebie. Jeśli prowadzisz tradycyjny biznes i chcesz zmiany, lub tak jak ja, jeśli jesteś również na przykład kosmetyczką, lub jeśli jesteś fryzjerem, lub masz, nie wiem, inny zawód, który wykonujesz, dobrze będzie i super, jeśli stworzysz dodatkową odnogę dochodu. To Ci pomoże jakby chociażby w, tej, w tym, w tym czasie teraz wesprzeć Twój biznes, ponieważ nie przyjmujesz klienta, nie masz kontaktu, nie masz dochodu. Tutaj od tego ten dochód nie jest uzależniony, bo możesz pracować online, o czym mówiłam już wcześniej. Jeśli jesteś na emeryturze, jeśli szukasz po prostu pomysłu na siebie, jeśli chcesz rozwijać nowe umiejętności, podnosić swoje kwalifikacje, E, lub po prostu, jeśli masz wszystko i twierdzisz, że ty już nic nie potrzebujesz, ale się po prostu nudzisz i chciałbyś coś ze sobą zrobić lub chciałabyś, chciałabyś pomóc coś innemu, to będzie świetna okazja do tego, żebyś mogła również znaleźć sposób na siebie i by pomóc innym. Także y, naprawdę dla ludzi, dla każdego z nas, dla Ciebie, y, dla wszystkich będzie to świetny system pracy, świetny system nowych możliwości. Dlaczego M L M, tak jak już mówiłam, jest tak popularny? Po pierwsze, daje możliwość kolejnych źródeł dochodu. Jak już wspomniałam, niekoniecznie dużych. To od, te, od Ciebie zależy, jakiej, w jakiej ilości, jakie te dochody będą, w zależności od Twoich potrzeb, jakie Twoje potrzeby są. Wiesz najlepiej, jakie Twoje potrzeby są. Zyskujesz więcej czasu. Może chcesz zmienić po to, żeby mieć więcej czasu dla rodziny, dla siebie, dla przyjaciół. Kolejnym taką korzyścią to, że obecnie jest doba marketingu online, przeżywa naprawdę wielki boom. Zauważamy i widzimy to wszyscy, co się dzieje. Wiele firm przeniosło teraz swoje prace do domu i pracuje w systemie home office. Kontakty międzyludzkie są ograniczone, więc to będzie świetną alternatywą dla Ciebie po to, żeby również stworzyć dodatkowe źródło dochodu. Jest to naprawdę dobry czas. Dobry czas, by zacząć. Nie ponosisz kosztów stałych. Bardzo ważna rzecz. Nie, nie potrzebujesz, ani nie ponosisz odpowiedzialności, nie potrzebujesz kredytów na to, więc tym się nie zajmujesz. Praktycznie brak papierologii i brak biurokracji. Firma jest dziedziczna. Bardzo ważny czynnik, możesz ją przekazać nadal. Ty decydujesz, ile czasu poświęcasz i kiedy ten czas poświęcasz. Jak już tutaj naprawdę wystarczy Ci tylko pięć godzin tygodniowo systematycznej pracy i konsekwencji i już Twój dochód będzie stabilny i będziesz ten dochód widzieć. Nie musisz posiadać specjalnego wykształcenia w tej dziedzinie, ani nie musisz posiadać żadnych studiów wyższych. To, co musisz posiadać, to tylko chęci, chęci do działania. Jeśli to posiadasz, to już masz wszystko. Duże pieniądze dla aktywnych. Tak jak wspomniałam, Ty znasz swoje potrzeby i Ty wiesz, czego potrzebujesz. Czy potrzebujesz e, dochodu, czy potrzebujesz zmiany, czy potrzebujesz naprawdę dużych pieniędzy i dużego dochodu. I wtedy naprawdę takie możliwości są. Wiadomo, samo się nie zrobi, trzeba po prostu działać i pracować, tak jak w każdej dziedzinie. Ale te możliwości masz nieograniczone.
Brak szefa. Sam sobie jesteś szefem, co może mieć dla niektórych również dobre albo i złe strony. Tutaj sam daj sobie na ten temat odpowiedź albo spróbuj i zobacz, jak się sprawdzisz, będąc sam szefem, sam szefem dla siebie, jeśli tym szefem nie jesteś. E, następna korzyść, bardzo ważna, poznajesz ludzi. Poznajesz ludzi, poznajesz wszelkiego, yy, poznajesz ludzi ciekawych też, ludzi, którzy Cię będą inspirować, którzy Cię będą budować, którzy Cię będą motywować, którzy Cię będą wspierać. Ale jednoznacznie, jednoznacznie również sam decydujesz i sam wybierasz osoby, z którymi będziesz pracować, którym poświęcisz swój czas. Swój cenny czas zaznaczę, bo to jest Twój czas, cenny czas i e, szacunek. Szacunek do siebie samego i do innych. Także Ty o tym decydujesz, sam wybierasz. Dbasz o wysokość swojej emerytury, bez oglądania się na system państwowy. Nie jesteś od tego systemu, od systemu państwowego uzależniony. Sam y, możesz wziąć sprawy w swoje ręce i nie czekać, że później podczas emerytury Twoja pensja zostanie obcięta y, twoja, y, do maksimum, albo może nawet i tej emerytury nie otrzymasz, bo w niektórych państwach tak już jest. Premie, bonusy, programy dodatkowe, programy samochodowe, podróże, wynagrodzenia za pracę, to również jest. Jak już wspomniałam wcześniej, to jest uzależnione również od firmy, z którą się łączysz. Dochody są proporcjonalne do osiągnięć i do zaangażowania. Tak, dokładnie. To jest prosty system zarabiania pieniędzy dla ludzi, którzy chcą od życia czegoś więcej. Tak jak Agnieszka napisała, dokładnie tak to jest. Którzy chcą wyjść poza granice, poza ramy, w których się znajdują. Którzy chcą, że tak powiem, podnieść, podnieść się z sofy i coś zrobić. Wyjść, wyjść i osiągnąć troszeczkę więcej. Dochody są proporcjonalne do osiągnięć i zaangażowania. Czyli tak jak już mówiłam wcześniej, ile swojego czasu poświęcisz, ile włożysz swojego wkładu, ile włożysz swojej energii, tyle, tyle, tyle będziesz, będziesz widział swoje efekty wtedy. Brak konkurencji, brak rywalizacji, bardzo ważne. Przepraszam, że użyję takiego sformułowania, może nieładnego, nie ma wyścigu szczurów. W cudzysłowiu, nie ma wyścigu szczurów. A sam myślę, że ja mogę powiedzieć to po swoim przykładzie, że były takie sytuacje, że bardzo często właśnie jest w pracach rywalizacja. Jest, i to wpływa niezbyt dobrze na psychikę i no niestety nie stwarza komfortu nam do pracy, a my mamy mieć ten komfort w pracy, komfort w działaniu, po to, żebyśmy mogli myśleć i rozwijać się dalej. Możliwość rozwoju osobistego, szkolenia, które bardzo dużo kosztują, szkolenia, które mamy które są w marketingu sieciowym, uwierzcie mi, są to bardzo, z bardzo wysokiego poziomu szkolenia. Mam wiele przyjaciół, mam wiele znajomych, którzy, mm, którzy pracują w pracach, są marketingowcami, którzy pracują, którzy mają szefa również nad głową, którzy są właścicielami własnych firm i za takie szkolenia trzeba zapłacić niesamowicie duże pieniądze. Więc ta możliwość w marketingu sieciowym jest stworzona. Nie trzeba sprzedawać produktów. Ważne. Wielu osobom kojarzy się ze sprzedażą produktów marketing sieciowy. Tutaj nie chodzi o sprzedaż produktów. I następny punkt jest to czerpanie radości z pomagania innym, będąc współtwórcą ich sukcesów. I tutaj uwierz mi, nie da się kupić za żadne pieniądze radości i satysfakcji, jak jesteś w stanie pomóc komuś w jego potrzebie. Mam przykład różnych osób i na przy-, podam przykład takiej jednej koleżanki, mamy z trójką dzieci samej, która jest rehabilitantką i pomogła, pokaz-, pokazała mi plan na życie, pokazała mi również mm, pomysł na życie jako stworzenie dodatkowej odnogi jej dochodu i zarobiła na wycieczkę syna i uwierzcie mi, te pieniądze były tak przydatne, jak mi opowiadała, że mm, radość, która mnie w tym momencie przepełniała, była nie do opisania. Czyli ta pomoc innemu człowiekowi i pokazania drogi jest nie do opisania. Yy, jeszcze powiem, że jest to świetny system również dla kobiet z dziećmi, dla kobiet, dla mam, które również potrzebują dochodu, być może, może potrzebują troszeczkę też odreagowania, z dzieciątkiem są, a mają kontakt z innymi mamami, troszkę potrzebują czasu dla siebie, mając dziecko przy boku, mając dziecko przy piersi. To też jest świetny sposób dla mam z dziećmi. Czyli mówiąc tak, podsumowując, M L M jest rodzaj biznesu, który zdobywa coraz więcej zwolenników na całym świecie. Potwierdzają to liczby, potwierdzają to statystyki. Teraz, jak już wspomniałam, jest wielki boom na online marketing, jest ten czas, to jest ten moment, więc skorzystaj z tego momentu, jeśli chcesz oczywiście, wszystko jeśli chcesz. Wiele firm funkcjonuje online, sprzedaż online kwitnie, marketing sieciowy kwitnie, wiele firm pracuje w formie home office. M L M nazwany jest również przez Roberta Kiyosaki biznesem dwudziestego pierwszego wieku. I tutaj za chwilkę udostępnię pod live'em link do pewnej książki, którą właśnie napisał Robert Kiyosaki, Biznes dwudziestego pierwszego wieku. Jest to książka dla milionów ludzi, którzy znajdują się być może w tym momencie na rozstaju dróg, których, dla ludzi, których dotknął kryzys gospodarczy, którzy czują się bezradni, którzy nie potrafią, którzy nie wiedzą w tym momencie, co mają zrobić i mają problem finansowy. Być może ta książka będzie dla Ciebie pomocna, być może ona też Ci udzieli pewnych informacji i odpowiedzi na pytania, które teraz sobie stawiasz. Więc link za chwilkę udostępnię. Tak naprawdę większość z nas nieświadomie robi ten biznes, robi marketing codziennie, czyli poleca i rekomenduje jakieś produkty lub usługi, lecz nie otrzymuje za to zapłaty. Marketing sieciowy to świadome polecanie i świadome zarabianie. Warto się nad tym zastanowić. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś. Dziękuję, że mnie wysłuchałaś. Mam nadzieję, że te informacje, które pokrótce Ci tutaj przedstawiłam, przekazałam, będą pomocne dla Ciebie, że będą jakby przynajmniej w, w małym stopniu rozjaśnieniem, czym jest marketing M L M, jak również to, że teraz, że jest tak popularny. Ważne jest, zanim podejmiesz decyzję o współpracy albo podejm-, nabędziesz swój numer w danej firmie, ważne jest, żebyś porówna-, porównała, żebyś porównał kilka firm. Jeśli interesuje Cię taka praca, jeśli myślisz, że to może być rozwiązanie dla Ciebie, jeśli myślisz, że dlaczego nie, że mogę spróbować, co mi szkodzi, nic nie tracę, to jest szansa pewna, tym bardziej w takiej sytuacji, w której teraz się znajduję. Napisz do mnie, skontaktuj się ze mną, odezwij się do mnie. E, dziękuję bardzo, Kasieńka. Przekażę Ci dziesięć wskazówek, jak znaleźć odpowiednią firmę dla siebie, jak porównać te firmy i jak znaleźć firmę, która będzie adekwatna dla Ciebie, do Twoich oczekiwań i yy, do tego, by zaspokoiła Twoje indywidualne potrzeby. Także czekam na Twoją wiadomość, pozdrawiam Cię serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, życzę dużo uśmiechu, dużo radości, dużo sukcesu, bez względu na to, w jakiej y, sytuacji, w jakiej, jak, w czym się teraz znajdujesz, gdzie jesteś. Myśl pozytywnie, myśl dobrze i czekam na Twoją wiadomość. Miło mi będzie Ciebie poznać. Pozdrawiam, do widzenia i do jutra!